Hej, witajcie. Kolejny odcinek z cyklu Fail. To jest taki trudny cykl ze względu na to, że musi być jakieś wyjątkowo albo złe zachowanie kogoś z drużyny, ewentualnie wyzwiska, ewentualnie jakieś dziwne zachowanie się gry. Także to trudno jest wybrać coś ciekawego do tego cyklu. No ale tutaj właśnie kolega Rollo, którego pokazywałem na MT-25, wybrał się w tym momencie what the fuckiem po to, żeby pojechać sobie może jakąś inną bitwę, jakimś innym czołgiem. No dobra, i teraz tak. Za pierwszy strzał FV215B, zobaczmy sobie. To jest Pluton 2 na 50B, na FV215B i na E5. Pierwszy strzał od 215B, oczywiście Amorak. Zupełnie nie wiadomo, o co chodzi. 50B próbuje kolegę ramować. 215B drugi strzał. E5 doprawia, czyli trzej Plutonowi sobie urządzają strzelaninę. FV215B już się świeci na niebiesko. Za chwileczkę 50B dobija. No. I Pluton numer 2 załatwił kolegę. 215B już dostał bana? Jeszcze nie. Okej. Foch się tam troszeczkę uniósł honorem. RHM też tam obija. I strzał w RHM-a przez 215B. E5 też w RHM-a strzela. 50B też w RHM-a. I w tym momencie mamy już bitwę pozamiataną, ze względu na to, że topowy czołg, czyli What the Fuck, 215B oraz 50B są wyłączone z gry. Ci dostali bana na godzinę czasu. Ten jeszcze dostał, tylko nie zaświecił się na niebiesko. Kolega Rolo został wyeliminowany z bitwy. Dziękujemy w takim razie panom Witten, Kurt oraz Połujadę za fantastyczny pokaz głupoty oraz tego, jak można zniszczyć grę. I tak naprawdę nie wiadomo, po co oni w ogóle wchodzą do gry, jeżeli się w ten sposób tylko chcą pobawić.
No, 215B w tym momencie już prawdę powiedziawszy jest na wykończeniu, bo zabłysnął intelektem. Dobra. Nie będziemy przedłużać. Mam nadzieję, że nie będziemy spotykać zbyt często takich, no powiedzmy, dziwnych graczy. Dzięki, trzymajcie się.